Projekt ustawy dotyczącej estońskiego C I T-u został już przygotowany. Zakończyliśmy już konsultacje wewnętrzne w Ministerstwie Finansów. Sam projekt przekazany już został do K P R M-u i czekamy aktualnie na jego wpis do wykazu prac rządu. Będzie on udostępniony na stronach R C L-u najpóźniej w perspektywie półtorej tygodnia. Estoński C I T jest to innowacyjny, bardzo korzystny sposób opodatkowania spółek kapitałowych. Różni się on od aktualnie obowiązujących zasad tym, że tak długo jak wypracowany zysk pozostaje w spółce, tak długo jak nie jest on wypłacany wspólnikom na przykład w postaci dywidendy, tak długo nie jest od niego pobierany podatek. Jest to rozwiązanie bardzo korzystne dla przedsiębiorców. Po pierwsze, środki, które zostaną w spółkach, zwiększają ich płynność, zwiększają przez to również ich odporność na sytuacje kryzysowe, tworzą, można powiedzieć, szczególnego rodzaju poduszkę bezpieczeństwa zabezpieczającą firmy przed kryzysami. Z drugiej strony, środki, które pozostały w spółce, mogą być przeznaczone na finansowanie nowych inwestycji. Inwestycji, które wcześniej finansowane być musiały albo ze środków, które już w spółce były, albo przy pomocy finansowania dłużnego. Można powiedzieć, że tutaj mamy wręcz do czynienia z pewnym efektem synergii, ponieważ im więcej środków zostanie w spółce, tym również dostęp do kredytów, do środków zewnętrznych będzie dla spółki większy. Także oczekujemy dość dużego wzrostu wolumenu inwestycji właśnie dzięki poprawie płynnościowej firm. Trzecim bardzo dużym Trzecią bardzo dużą zaletą systemu estońskiego jest to, że wraz z brakiem konieczności miesięcznego, kwartalnego, a później rocznego rozliczania podatku nie ma również obowiązku dokonywania szeregu obowiązków administracyjnych związanych z rozliczeniem podatku. Nie jest przypadkiem to, że w Polsce rozliczenie C I T-u zajmuje przedsiębiorcom około pięćdziesięciu dziewięciu godzin rocznie, podczas gdy w Estonii jest to nie więcej niż pięć godzin. Szacujemy, że w przyszłym roku polskie firmy mogą oszczędzić na rozliczeniach C I T-u nawet dwanaście milionów roboczogodzin. Według badań Ministerstwa Finansów w przyszłym roku przy dokonywaniu bardzo niewielkich zmian w strukturze organizacyjnej firmy z estońskiego C I T-u będzie mogło skorzystać aż dwieście tysięcy spółek, natomiast korzyść, jaką dzięki temu osiągną, powinna wynieść około cztery i pół do pięciu miliardów złotych. Są to środki, które zostaną w firmach, zwiększą ich płynność i pozwolą im na finansowanie nowych inwestycji. Podobnie jak ogromna większość rozwiązań związanych z podatkiem dochodowym od osób prawnych, estoński C I T również wejdzie w życie pierwszego stycznia przyszłego roku.